Polskie rolnictwo zmaga się w tym momencie z wieloma problemami. Przed nami są kolejne protesty. Czy protesty są drogą?
Protesty są sposobem pokazania społeczeństwu problemu, z którym się borykamy. I to nie jest problem, który się zaczął wczoraj czy tydzień temu, tylko to jest sprawa od już ładnych kilku lat, która do nas wraca i obciążenia rolnictwa ciągle wzrastają. I no my chcemy tutaj pokazać społeczeństwu przede wszystkim, że no jest, jest problem, bo się troszeczkę porozjeżdżały koszty, a, a ceny za surowce są na, na poziomie już teraz sprzed czterech, pięciu lat, a obciążenia cały czas wzrastają. No i to po prostu przestaje się spinać.
Czyli w tym momencie to jest sposób, żebyście pokazali zarówno politykom, jak i społeczeństwu, że jest źle.
Tak, to, to jest jakby trochę można powiedzieć nasz jedyny sposób na pokazanie problemu i jakby zwrócenie uwagi, że my chcemy również pokazać, że, że, że społeczeństwo z tego dobrego rolnictwa, o które my zabiegamy, może naprawdę skorzystać i my myślimy już o przyszłych pokoleniach. I może to górnolotnie brzmi, ale naprawdę, jeżeli my dzisiaj nie zadbamy o to, żeby rolnictwo, dobre rolnictwo na naprawdę dobrym poziomie, europejskie rolnictwo, zdrowe, zdrowa żywność, jeżeli ona nie zostanie obroniona, no to będziemy mieli w przyszłości naprawdę poważny problem. I to jest problem wielopłaszczyznowy, bo chodzi i o ekonomię, ale chodzi też o, o nasze zdrowie, no bo mm, jesteś tym, co jesz i to jest jakby takie no, klucz problemu.
W tym momencie rolnicy obawiają się zaczynać protestować. Nie chcą po- protestować pod żadnymi auspicjami politycznymi, pod żadnymi sztandarami. Chcą jak najbardziej oddolnie to wszystko zorganizować. Protest dwudziestego czwartego stycznia był organizowanym protestem oddolnie. Przed nami są dwa kolejne protesty, które też są w założeniu protestami oddolnymi. Jak pan myśli, skąd się to bierze, że każdy chce wyjść czysty?
Tak, no zawsze jest ta, ten gdzieś tam w głowie pojawia się myśl, żeby czasami ktoś ze społeczeństwa nie zinterpretował tego, że my stajemy po którejś stronie politycznej. dwudziestego czwartego stycznia my się naprawdę oddolnie zorganizowaliśmy i tych protestów było blisko trzysta w całym kraju i na niewielu z tych protestów były jakieś banery związane z organizacjami politycznymi.
Blisko trzysta.
My po prostu razem jeden do drugiego przedzwonił, napisał, spotkaliśmy się krótko przed, ustaliliśmy, jak to zrobić, żeby społeczeństwu nie uprzykrzać życia, bo to naprawdę nie, nie, nie o to nam chodzi.
I po prostu chcieliśmy pokazać problem. Teraz w najbliższy piątek, dziewiątego, również chcielibyśmy, żeby to było apolityczne. Ja jestem naprawdę przeciwnikiem, żeby, żeby ktoś próbował zbić kapitał polityczny. Jakiś czas temu pojawiło się nowe otwarcie polityczne w kraju. Procesy idą wolniej lub szybciej, ale idą. I teraz przyklejanie łatki, że zaraz ten powinien zrobić coś w miesiąc, jeżeli latami się czegoś nie robiło. No pamiętajmy, czego, czego oczekujemy i, i co jest realistyczne, a, a gdzie co jest bujaniem w obłokach, tak?
Czy te protesty, które się teraz odbywają, yy, które będą się odbywały i pewnie te, o których mówimy, dwa najbliższe, to nie będą jedyne, bo poziom frustracji jest bardzo wysoki. Czy te protesty mają być takim mandatem danym w tym momencie yy, nie tylko ministrowi, nie tylko komisarzowi unijnemu, naszemu panu Wojciechowskiemu, nie, właściwie naszym politykom do walki o, o wasze postulaty?
Tak, między innymi o to chodzi. Tak naprawdę c, c, dwa główne cele nam przyświecają. Dać mandat i ministerstwu do reprezentowania naszego kraju, naszego głosu w Brukseli, w Unii Europejskiej. Pokazanie, że ten problem jest i nad Loarą, i tutaj nad Wisłą. I to są bardzo podobne problemy, bo tak naprawdę jak się przyjrzymy, no to może w jakichś drobiazgach rolnicy się różnią, bo, bo jest temat jakiś lokalny, który jednego bardziej dotyczy, tak jak nas, bardziej temat ukraiński, Francuzów troszeczkę co innego, Niemców troszeczkę co innego, ale głównie nam chodzi o to, żeby jakby pokazać, że jest jakby jeden wspólny front, no i, i, i tutaj jakby trzeba po prostu załatwić pewne, pewne tematy, a Komisja Europejska już widać, że widzi problem, bo jednak derogacja na, na cztery lub trzy, w zależności tam od, od sytuacji, została cofnięta na dwudziesty czwarty rok. Nam jednak chodzi o to, żeby nie, nie gasić pożarów tu i teraz, tylko chcemy załatwiać pewne tematy systemowo. No i tak dziwny, i to powiem najłagodniej jak się da, problem ugorowania dobrej klasy gleby, żyznej gleby, gdzie w innej części świata zaoruje się nieużytki albo pali się lasy i zakłada produkcję trzciny cukrowej, a my tutaj mamy zostawić grunt. Pomylenie naprawdę pojęć, bo produkcja żywności to nie jest tylko biznes, to jest To jest coś, co ratuje jakby dobrobyt milionów ludzi na świecie, a od strony ekologicznej również jest to minięcie się z prawdą, że, że ugorowanie coś da. Już przyczepię się może troszeczkę do tego tematu, ale tak, tak, dokładnie.
Ale jest najbardziej gorący w ostatnich dniach, tak.
I mało znana informacja może, ale hektar buraka cukrowego, który rośnie przez sześć miesięcy, sto osiemdziesiąt dni to jest taki dobry moment już do zbioru, generuje tyle, pochłania tyle dwutlenku węgla, a, a oddaje tlenu, co hektar lasu przez dwanaście miesięcy. Także to jest takie pokazanie jakby, że rolnictwo jest nie tylko szkodnikiem, tylko rolnictwo może współgrać z naturą. I my chcemy to pokazać, że my chcemy normalnie, zdrowo funkcjonować, produkować, nikomu nie szkodzić, no ale nie dajmy się zwariować, bo my musimy mieć też narzędzia do tej produkcji, ponieważ nikt nie mówi o mykotoksynach z różnych produktów, które nie są chronione. No i można by tu mnożyć przykłady.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.